Sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej w Więcławicach prowadzić!
Sobotnia uroczystość dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Więcławicach była dniem szczególnym. Szczególnym z tego względu, że włączenie do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego było marzeniem druhów z OSP Więcławice co najmniej od 7 lat.
Ku chwale ojczyzny.
Dziś wy, wierni strażackim tradycjom, kontynuujecie szlachetną działalność społeczną.
Gratuluję Wam poziomu gotowości operacyjno-technicznej i witam w gronie tych najlepszych.
Marzenia się spełniają. Wasze marzenie o tym, żeby wejść do krajowego systemu i w tym systemie funkcjonować, dzięki waszej upartości, dzięki waszemu uporowi, dzięki waszym konsekwentnym działaniom stało się faktem.
Wasza jednostka, jak ją pamiętam od kilku lat, jest doskonałym przykładem konsekwentnego, przemyślanego działania. Przystąpiliście do grona elitarnych jednostek należących do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego.
Za wieloletnią współpracę i wspieranie działalności statutowej Zarząd OSP Więcławice wyróżnia pana młodszego brygadiera magistra inżyniera Arkadiusza Kielina Honorowym Krzyżem za zasługi.
Gratuluję Wam z całego serca Waszej odwagi, Waszego przeszkolenia, Waszego udziału w akcji, Waszego sprzętu.
Panie komendancie, chciałabym zapytać, jakie znaczenie ma dla tej jednostki włączenie jej do krajowego systemu?
Myślę, że bardzo duże. Jeśli jest odpowiednia ilość wyszkolonych druhów chętnych do pracy ratowniczej, pracy przecież non-profit, czyli bez wynagrodzenia, jeśli jest określony sprzęt już dosyć sprawny, Mobilny, to wówczas można aplikować do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Decyzję o włączeniu do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego podejmuje bardzo wysoko, bo osobiście komendant główny Państwowej Straży Pożarnej.
Strażacy z OSP Więcławice odbywali szkolenia z zakresu ratownictwa technicznego, szkolenia podstawowego, obsługi sprzętu mechanicznego, kwalifikowanej pierwszej pomocy, jak również współdziałania ze Śmigłowcową Służbą Ratownictwa Medycznego. Straż Pożarna w Więcławicach obecnie może pochwalić się 24 osobami, które posiadają uprawnienia do udziału w bezpośrednich działaniach ratowniczo-gaśniczych. Szczególny nacisk zamierzamy położyć na rozwój ratownictwa technicznego, ponieważ w planach realizacji sieci dróg krajowych i autostrad w odległości około 1,5 km od naszej miejscowości będzie się mieścił przebieg trasy S7. Zabezpieczenie tej trasy stanie się jedną z ważniejszych spraw na przyszłość.
KRUS już od ponad 17 lat wspiera poprzez wręczanie nieodpłatnie toreb ratownictwa przedmedycznego na bazie standardu R1. Strażacy na fantomach, poczynając, tak jak mówię, od najmłodszej grupy dzieci do osób tych dorosłych, przekazują tą wiedzę i to jest niezwykle cenne, żeby umieć udzielić pomocy.
Była potrzeba, bo były pożary bardzo często, a w Więcławicach straży nie było. I założyliśmy straż. Pamiętam, to tu w Domu Ludowym był ksiądz Pałęga. On nas nakłonił, żeby założyć straż. Ja jeździłem końmi 12 lat i jakie miał trudności, żeby wśród nocy ubrać konie i jechać, a nie było drogi przecież. Jakbym dojechał do pożaru, to było tak, że konie były w pianach.
Nazywam się Arkadiusz Rudziński, od 3 lat jestem członkiem Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej w OSP Więcławice. Wszyscy jesteśmy zgraną rodziną, ale jesteśmy elitarną ekipą.
Co jest dla Ciebie najważniejsze w pracy strażaka?
No, pomoc drugiemu bliźniemu, tak? Jeśli jest jakiś pokaz, coś trzeba zrobić, to ja zawsze jestem do pomocy.